Karolina Andraka. Zapraszam na kalendarium wydarzeń muzycznych. W ramach festiwalu Silesia Sonans w kościele pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego w Jeleniej Górze zaplanowano następujące wydarzenia. 26 sierpnia o godzinie 19:30 koncert Michała Bienia oraz Tomasza Maruta. 28 sierpnia o godzinie 19:30 koncert Aureliusza Golińskiego, Anny Krzyżak-Siarkowskiej, Violette Road oraz Olgi Musiał-Kurzawskiej. 29 sierpnia o godzinie 19:30 koncert Marka Opaski, Antoniny Rudej, Ilony Szczepańskiej, Szczepana Kosiora, Piotra Szewczyka i Piotra Windaka. 30 sierpnia o godzinie 19:30 koncert Michaliny Bienkiewicz i Marka Szlezera. 31 sierpnia o godzinie 17:00 koncert Chóru Powszechnego. 31 sierpnia o godzinie 20:30 koncert Jean-Christophe Groff, Iwo Hauna, Ziwa Bracha oraz Ready Made. 27 sierpnia o godzinie 18:00 w Miejskim Ośrodku Kultury w Kowarach odbędzie się koncert Piano Visual z muzyką na żywo oraz filmem z obrazami natury. Scena w Górach Teatralna w Michałowicach zaprasza na dwa wydarzenia. 27 sierpnia o godzinie 19:00 na koncert z projekcją filmową Muzyka Gór Górzystych Kazimierza Pichlaka i Jacka Szreniawy. I 30 sierpnia o godzinie 19:00 na koncert Katarzyny Żak o miłości najpiękniej. 29 sierpnia o godzinie 17:00 w Parku Norweskim w Cieplicach rozpoczną się ostatnie w tym roku Fajfy Cieplickie. W muszli koncertowej Parku Zdrojowego w Cieplicach 31 sierpnia o godzinie 17:00 zaplanowano letni koncert promenadowy. 31 sierpnia o godzinie 19:15 w Ewangelickim Kościele Zbawiciela odbędzie się cieplicki koncert organowy ze Zbigniewem Gachem. Pod pretekstem Art Cafe w Wałbrzychu zaprasza 29 sierpnia o godzinie 19:00 na koncert Juranda Wójcika solo akustycznie.
W PTTK Harcówce Wałbrzych 29 sierpnia o godzinie 19:30 rozpocznie się projekt Bartosza Bobła i Michała Matczaka Depeche Mode Electroacoustic Tribute. W klubie Apropo w Wałbrzychu 30 sierpnia o godzinie 19 zaplanowano koncert grup Luna Park i SIK. W Ośrodku Sportu i Rekreacji w Świdnicy 28 sierpnia o godzinie 18 na scenie wystąpi Sobel z nową trasą koncertową promującą album Napisz jak będziesz. 29 sierpnia o godzinie 19 w klubie Łaźnia w Świdnicy odbędzie się zakończenie cyklu Muzyka mi leży. Zabrzmią energetyczne covery zespołu Hey w wykonaniu SIK i żywiołowy słowiańsko-rockowy miks Fortun. Kościół Pokoju w Świdnicy zaprasza na dwa koncerty w ramach Festiwalu Bachowskiego. 30 sierpnia o godzinie 19 na Vox Spiritus i 31 sierpnia o godzinie 19 na Cantus Thuringia. A teraz przenosimy się do Wrocławia. Od poniedziałku do niedzieli w Vertigo Jazz Club and Restaurant zaplanowano wiele klimatycznych koncertów. Szczegółowy program znajdziecie Państwo na stronie vertigojazz.pl. W The Gate Wrocław 27 sierpnia o godzinie 19 rozpocznie się Midnight in Paris, koncert piosenki francuskiej na akordeonie. 27 sierpnia o godzinie 24 na scenie klubu Jamajka Wrocław wystąpi Skolim. W ramach Wrocławia Summer Festival odbędą się następujące wydarzenia. 27 sierpnia o godzinie 20 Jazz Jam Session. 29 sierpnia o godzinie 20 koncert Pauliny Gołębiowskiej Soul Jukebox. I 30 sierpnia o godzinie 18 Salsa Warm Up z DJ-em Alexem. Hala Orion zaprasza 28 sierpnia o godzinie 20 na koncert muzyki elektronicznej Tangerine Dream. W klubie muzycznym Stary Klasztor zaplanowano dwa wydarzenia. 28 sierpnia o godzinie 20 urodziny Grzegorza Ciechowskiego, czyli piosenki Republiki w hołdzie mistrzowi. I 30 sierpnia o godzinie 19 koncert w ramach letniego festiwalu kameralnego Muzyka w dawnym Wrocławiu.
W kościele pod wezwaniem świętego Stanisława, świętej Doroty i świętego Wacława 29 sierpnia o godzinie 16 odbędzie się koncert Pojednanie z udziałem Izabeli Matuły i Piotra Gładkiego. 29 sierpnia o godzinie 19 w Oratorium Marianum rozpocznie się koncert Ostatni gasi świece Candlelight XVIII wieku. W klubie Nietota 30 sierpnia o godzinie 19 wystąpią zespoły Intruzi oraz The Four Knaves. 30 sierpnia o godzinie 20 w Hali Stulecia zaplanowano koncert Okiego w ramach trasy We Are Era 47 Tour. I na koniec Ogród Botaniczny Uniwersytetu Wrocławskiego zaprasza 31 sierpnia o godzinie 18:30 na koncert plenerowy w programie Antonio Vivaldi Cztery pory roku.